Witajcie widzowie YouTube'a w moim kolejnym filmie. W tym filmiku powiem Wam, jak zregenerować porysaną płytę CD, DVD. Ale to dotyczy tylko powierzchni tej, rozumiecie, tej strony. Nie drugiej strony, gdzie są napisy, tylko tej strony. Jeżeli macie to porysane, to powiem Wam, że to można zregenerować. A mianowicie, o, fajna tęcza, nie? Płyta CD działa jak ten pryzmat. A zobaczcie, jaka fajna tęcza. Oj, dobra. Przepraszam, że zboczyłem z tematu, ale mówię Wam. Ja kiedyś na przykład szlifowałem tą płytę jeansem. Normalnie o jeans polerowałem, słuchajcie. Tak długo polerowałem, aż tym jeansem, rozumiem, to nie mam jeansa tutaj, ale mówię wam, całą powierzchnię ładnie polerowałem na jeansie, o jeans. Można tą płytę na przykład wkręcić we wiertarkę, w taką szlifierkę i możemy po prostu szybciej wypolerować, tak? Tą płytę. I powiem Wam, że w odzyskiwaniu danych to się czasami sprawdza. Naprawdę to są już ostateczne rozwiązania, bo są programy do odzyskiwania danych, nie? Gorsze lub lepsze, ale jeżeli nawet super porysanej płyty też nie odczytacie już danych. Także jeansem wypolerowałem. Mogą być inne tkaniny. Jeżeli macie jakiś specjalny do polerki, słuchajcie, do polerowania specjalny materiał, to można wykorzystać oczywiście ten materiał. Jeżeli ktoś nie ma, to możecie trzeć o jeans. I ręcznie to powiem, że po całym dniu polerowania było widać jakieś tam efekty. Po 2 dniach już rysa zupełnie znikła, ale jeżeli bardzo Wam zależy, jeżeli to jest jakaś pamiątka, nie wiem, ważna, no to warto naprawdę poświęcić ten czas jednak i zrobić to. Wypolerować po prostu tą płytę. Tak, no i to chyba by było na tyle. Mówię, możecie używać programów do odzyskiwania danych, ale to nie zawsze się sprawdza. Jeżeli płyta jest bardzo porysana, to no nie odzyskamy, choćbyśmy nie wiadomo jak długo odzyskiwali. To by było na tyle tego poradnika. Pamiętajcie, polerujcie o jeans najlepiej. Fajnie się wypoleruje. Ja będę kończył ten filmik. Zapraszam na inne moje filmiki na kanale zatytułowanym Życie jest piękne, bo tak się nazywa mój kanał.
Ta tęcza też jest fajna, nie? Ładne kolorki. Ciekawe, jak to będzie widać po wrzuceniu na YouTube'a. O, super. Super, nie? Fajne, piękne. Piękne. Kończę ten filmik. Subskrybujcie mój kanał. Oglądajcie inne filmiki i który filmik Wam się spodoba, możecie udostępnić swoim znajomym na Facebooku. Możecie zostawić łapkę w górę. No i będę kończył ten filmik. Pozdrawiam Was serdecznie. Robię ostatnie zbliżenie na tęczę. O, zobaczcie, jaka fajna, nie? Super. Może nagram osobny filmik kiedyś o tym. Super, piękne. Dobrze, cześć, trzymajcie się. Tęcza, tęcza, cza, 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 ti ra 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 ra.